Od najmłodszych lat o moje wychowanie religijne dbała mama. Tato się nami nigdy nie interesował. Zawsze wszystko zrzucał na mamę. Był w domu, ale tak jakby go nie było. Mama nauczyła mnie modlitwy Ojcze Nasz. A ja jako dziecko nie lubiłem tej modlitwy. Zawsze wtedy stawał mi przed oczami mój ojciec, który jest obojętny na mój los, który się mną nie interesuje, który mnie nie przytuli, gdy jest mi smutno, który nie reaguje, gdy coś mi się uda, a tylko gdy zrobię coś złego, na mnie krzyczy. Taki obraz Pana Boga sprawiał, że nie potrafiłem go kochać. Jak dorastałem, wyfrunąłem z domowego gniazdka, jakoś nie było mi śpieszno odmawiać modlitwy Ojcze Nasz. Do domu też niechętnie wracałem. Któregoś dnia, było to w Wielkim Poście, koleżanki z roku zapytały się mnie, czy pójdę z nimi na naukę rekolekcyjną do ich duszpasterstwa akademickiego. Miał przyjechać jakiś znany rekolekcjonista. Zgodziłem się z sympatii do koleżanek i akurat miałem wolny wieczór. Co ciekawe, była to konferencja o ojcostwie. Miałem łzy w oczach. Zostałem całkowicie obnażony ze wszystkich swoich pretensji, żalów i innych uczuć. Skorupa pękła i moje oczy się otworzyły. Zrozumiałem, jakim ojcem jest Bóg i jak przez wiele lat sam siebie oszukiwałem, widząc go przez obraz mojego ojca. To były najpiękniejsze rekolekcje w moim życiu, ale to jeszcze nie koniec tej historii. Moim postanowieniem po rekolekcjach było naprawienie relacji z ojcem. Po dłuższej nieobecności pojechałem do rodziców. Usiadłem naprzeciw ojca, ku jego zdziwieniu, i powiedziałem mu: straciliśmy ponad 20 lat, ale nie chcę tego czasu więcej marnować. Porozmawiaj ze mną. Opór był duży. Nie mieliśmy wspólnych tematów. Powoli przełamujemy lody braku relacji ze sobą, ale w tym wszystkim widzę światełko w tunelu. Może jeszcze odzyskam Ojca Ziemskiego, bo tego w niebie odzyskałem na zawsze.
Bardzo wiele osób w młodym wieku porównuje obraz swojego ojca biologicznego do obrazu Boga Ojca, który jest w niebie. Jednocześnie też później taki obraz może rzutować na wiarę danego człowieka. Nasz bohater w którymś momencie swojego życia zrozumiał, że ojciec ten ziemski może popełniać błędy z racji tego, że jest tylko człowiekiem. Ale Bóg, który jest Ojcem, ten, który jest w niebie, jest tym ideałem, do którego każdy z nas podąża, ale zdaje sobie sprawę ze swoich grzechów, słabości, niedociągnięć. Ważne jest to, aby patrzeć na Ojca, który jest w niebie z miłością i na tego Ojca, który jest na ziemi także z miłością, mimo jego słabości i grzechów. Może to jest dobra okazja, aby jednocześnie też niezależnie od tego, jaki jest nasz Ojciec, jak nas potraktował ten ziemski Ojciec, aby dziś pomodlić się za niego.